O!
No pokaż mnie, tylko. Ale to będzie dopiero w domu nagrane. Ja chcę pokazać wam właśnie co byliśmy. Frytki. Cen. Weź, trzeba zmniejszyć
Zmniejszyć. Dobra, najmniejsze.
razem z tym. O.
Mhm. Tuszy się pięknie.
No tak. To Jacek połowę zjadł. O. Dzisiaj piątek. To z warzywa.
Trochę więcej można dać też, nie?
O. Tutaj mogę na razie położyć.
Dobra, jeszcze trochę podkręcić.
Tylko dołu nie wyrwij.
Mhm.
I talerze są.
Na dole, Wojtek. Tu, tak?
O. A, zobaczcie, jaka kultura.
To jest kultura, nie?
O, półeczki. Pokażę. O, zobaczcie.
To jest kultura.
O. Zobaczcie, jak to wszystko jest. Niech ludzie zobaczą.
Nie to co na szkolnej, nie?
A
O.
do ziemniaków.
O. Tu już pusto. Tu już jest kosz drugi. O. Naczynia mamy u góry. Te kieliszki.
Kieliszki, a tutaj nikt alkoholu nie pije.
O. A tu nikt alkoholu nie pije.
Kieliszki, szampany, a tu
Dzbanek na sok.
na kompot. O tutaj.
O.
O, kubeczki.
O, właśnie. O. Chciałeś, Wojtek, pomieszać?
Plastik. O, jest.
Może przykryć pokrywką, to szybciej się podgrzeje, co? Ona jest tam na chlebaku.
I taką. O, tam.
O.
Tu można położyć.
Czekamy, jak się utuszy, czy wyłączamy?
Nie, to musi dłuższy.
Czekamy.
Tylko
Spoden ten.
tutaj można.
Mhm.
Muszę zobaczyć.
Czy jeszcze czy ciepłe jest, nie?
Już można wyłączyć.
Tak. To tu teraz ten guzik Wojtek się wciska tu. O. O.
O, padło. Trzeba zdjąć. Ja zaraz.
Posprząta się.
Ja posprzątam. O. A to tego to włączone, nie?
Wyłączone. Tu są widelce, łyżki.
O, to
Będziemy testować.
jak to wygląda?
Elegancko.
Nie ma gdzie.
Zmieści się, tak? Dobrze.
Trzeba światło zapalić. Tam. O. Takie to wakacje widzicie ogółem.
Ogółem smacznie się je.
Właśnie.
Pysznie.
Na podwórko się chodzi palić.
Tak jest, bo to w środku nie wolno.
No właśnie. Ogółem można pokazać, to po prostu będzie ten film rzucony na kanał,
No. W późniejszym czasie.
gdzie po prostu byłem na wczasach.
No.
Będą ludzie ogółem widzieli. Widzicie, tu nie ma.
Nie ma zasięgu, wiecie ludzie? I nie dlatego nie wrzucamy filmów, bo nie ma zasięgu.
Właśnie. A teraz przyżegnam się.
Imię Ojca, Syna, Ducha Świętego. Amen.
Amen. No <laughs> to ja pożegnałem się, przyżegnałem się, a ty powiedziałeś.
Tak jest. <laughs>
<laughs> To będzie wspólny film. <laughs>
O właśnie.
A do tego można ketchup jeszcze.
Właśnie kupiłem. O, do tego można ketchup dać, bo tu frytki są.
O. Mm.
O.
O.
Tak trzeba. Dla mnie kolana się nie zginają. <laughs> A śniadanie.
Jakie smaku, Wojtek?
Bardzo dobre, bo to frytki tam warzywne. Takie danie było, bo w połowę zjadł Jacek i po prostu to co to po prostu dałem, poprosiłem pojemnik tam, gdzie byliśmy. Tak przywitali nas bardzo sympatycznie, bardzo gorąco wszystkich widzów, ale ogółem też chcę przeprosić, to temu będą teraz filmy na kamerze, a te filmy będą wrzucone na tamten komputer i z tamtego komputera po prostu wgram i będę wysyłał dla was te filmy. Ale ogółem będę jadł, bo to
Stygnie.
tak bardzo pyszne. No, dzisiaj się rozpogodziło, bo dzisiaj piątek.
Pięknie, bezchmurnie.
No, udało się nam.
No. Praktycznie mieliśmy cały czas pogodę, prawda, Wojtek?
Tak, tylko jeden dzień w nocy padało.
W nocy.
Burza była. Bo ja patrzyłem, jak byłem w Białymstoku.
Jaka będzie pogoda. I tam było, że będzie trochę pochmurnie, a jeden dzień po prostu popada. To popadało. Chcę też tego wspaniałego człowieka, właściciela, który to ogółem
Dba o to.
tak. No to ogółem rok czasu to jest na dachu
Panele solarne.
panele. I to mówił na próbę.
Tak jest, bo dopiero założone, świeżo.
Tak. Jak to po prostu będzie wszystko działało. No i tutaj po prostu chcę powiedzieć, że... A mogę powiedzieć cena.
Oczywiście.
Cena za dobę 300 zł. Plus opłata światło i plus woda.
I woda.
Na koniec są liczniki. Na koniec będzie sprawdzane, co będzie trzeba dopłacić, ile. To on mówi, a pytaliśmy, ile to może światło. Mówi, a to jak dzieci nie ma, bo dzieci dużo po prostu kąpią się, całe te wszystko robią, obiad, śniadanie, całe te wszystko, to mówi do 60 zł.
No. Tak.
A tak jak my, to od 20 zł wyjdzie.
My.
Bardzo dobre. A właśnie widzieliście ten film. Ja tutaj też nagrałem, ale to ogółem skasowałem. Ale widzieliście, ogółem wczoraj byłem poza terenem,
Na statku.
a na statku, a ten film po prostu mogę powiedzieć, pokazać. Tak włączałem, a jak włączałem nagrywanie, to trzeba od razu po prostu o tak i od razu włączać.
Mhm. Tak dać. Tak.
I wtedy
I twój błąd, Wojtek, był taki, wiesz, ale już wiesz wszystko.
tak, bo to ja jestem przyzwyczajony kamerą nagrywać,
Mhm.
a nie ma zasięgu.
Więc wysyłasz telefonem.
Ale chociaż wiem, jak teraz będzie. No. O i byliśmy, o ile tam gdzie statek, to wszystko, ile tam kobiety podchodziły, mężczyźni witali się na statku, to pół statku witało się nas. To ogółem, oj, tego szefa, tego całego ośrodka, hotelu, statku, całe to, co płynęliśmy.
Pozdrawiamy, porozmawialiśmy z nim.
Tak. Bardzo sympatyczny człowiek. Sympatyczni tam ogółem ludzie są. I po prostu sami widzicie, sami jak widzieliście, że tak nagrałem, jak nagrałem, ale ogółem nie było żadnego słowa złego na nasz temat. No taki początkowy raz pójdę się wykąpać, bo rano i wieczorem się kąpię, ogolę się. Ale pierwsze trzeba śniadanie zjeść, żeby mieć siły robić to. Bo po głodnemu to ogółem grzech.
Tak?
A jak włączę wodę, całe te, a jak się nie najem, będzie osłabiony organizm, to po prostu będzie woda ciepła leciała, a może człowiek osłabnąć.
No może.
I może upaść.
No może.
I może sobie coś złego zrobić.
No może.
Trzeba się ogółem pilnować.
No tak.
Chyba wiem pewne rzeczy
Ogółem.
ogółem całe te. <laughs> No i życzę. A ile tam?
18.
Oto po prostu dziękuję za ten film, że mogłem, że po prostu Człowiek nagrywał, a ja spożywałem i umym pokazywałem.
Pokaż piątkę dla widzów, Wojtek.
O, właśnie.
Piona, na razie.